Dzień dobry moi drodzy, ja nazywam się Tomasz Działowy i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Full Focus, czyli oczywiście naszego teleturnieju, który sprawdza wiedzę uczestników z zakresu gry League of Legends. Dziś moim uczestnikiem będzie Puki Style, a przed nim dziewięć pytań podzielonych na trzy rundy, które będą stopniować się poziomem trudności. W pierwszej rundzie pytania cztery, w drugiej trzy, w trzeciej dwa. Każdorazowo zawodnik będzie miał do wyboru wariant łatwy albo trudny. Trudny wart więcej pieniędzy, ale również bardziej ryzykowny, bo zasady naszego programu działają tak, że jeżeli odpowiesz dobrze, to wartość pytania jest dodawana do puli twoich pieniędzy, ale jeżeli odpowiesz źle, tyleż samo jest ci zabierane. Żeby nie było tak trudno, zawodnik zaczyna mając pięćdziesiąt złotych na start, a także otrzymuje jednego grzybka Teemo. Jednego darmowego, który daje dowolną podpowiedź, na którą się wspólnie umówimy. Każdy kolejny grzybek kosztuje tyle, ile zawodnik wynegocjuje ze mną. Dziś zbieramy na operację dla Filipka Sucheckiego. Jak pójdzie Pukiemu? Przekonajmy się. Halo, halo, dzień dobry. Po drugiej stronie już czeka na mnie Puki i jego y, póki co, y, nie wiem czy tak duża łapa, czy, czy zmalała, czy się powiększyła w ostatnim czasie.
Nie no, zmalała, zmalała. Ale witam, witam.
Zmalała? To niedobrze.
No niedobrze, niedobrze. Ale u ciebie dobrze idzie.
Niedobrze. A, a ćwiczysz coś w domu? Teraz powiedz, jak jest kwarantanna?
Nie, nie, nie. Nie, totalnie nic. Nudy. <laughs>
Kurde, ziom, ej, to strasznie, to zmartwiłeś mnie strasznie, bo ja tu chciałem, wiesz, jakoś coś w ogóle do tematu nawiązać i tak liczyłem, że powiesz, że tak i że o ćwiczeniach pogadamy o jakichś takich rzeczach.
Nie no, zbyt leniwy jestem w domu.
No dobra, kumam. A powiedz mi w takim razie, ja bym chciał chętnie poznać historię tej fotki, która teraz generalnie zawładnęła sportem i to już można powiedzieć, że nie tylko polskim, tylko tak to poszło szerzej. Jaka jest historia tego zdjęcia, ziom?
No w sumie śmieszne. Jesteśmy sobie przed lanem jakimś, drużynowo w Sfinksie. No to mówię do, do gościa z teamu, "E, no weź mi strzel jakąś fotkę, nie? Zapozowałem, no bo wiadomo, wiesz, wiesz, e, wiesz jak jest, e, światło, perspektywa, dobrze, dobrze tutaj e, lokowały moje, mój biceps.
<laughs> To prawda. Rękę trzeba przycisnąć do ciała lekko, to wtedy większe się od razu robi.
No to wiadomo, ale światło i perspektywa też jest super, e, e, super dużo daje. No i co? No i poszło, nie? No i tak, lo- to taka losowa fotka, nawet nie pamiętałem o niej, tak szczerze mówiąc.
Jezus Maria, cudownie. A ile byś teraz na płaskiej, powiedz, wyrwał?
O, ja mam coś z barkiem, ja nigdy, ja od samego początku nie, nawet nie robiłem maksów, wiesz? Więc ja maksów nie mogę robić. Nigdy na siłę.
Okej. Rozumiem. To niedobrze, szkoda, bo liczyłem, kurczę, właśnie chciałem zaproponować, bo mi wpadł pomysł nawet na odcinek, że ja to bym wziął ciebie i wziąłbym Paszę i zrobił jakiś taki pojedynek dobry o, na najsilniejszego Polaka w polskim esporcie.
A powiem ci ciekawostkę, że Pasza to chodzi tam na siłownię, gdzie ja, nie?
Tak? A gdzie wychodzicie?
No, do Nastuli w Wawie.
Chyba że nie chcesz spalać miejscówki sobie.
No to Chyba lepiej dla nich byłoby po takim czasie, jakby ktoś przyszedł.
No to prawda, a gdzie chodzicie?
Do Nastul, Nastuli Klub, to jest na Bielanach.
Ej, spoko, spoko. A jak, jak tam jest w ogóle ten? Wiem, wiem, że różnie sieciówki teraz robią, wiesz, żeby przetrwać tę koronę, to jakieś tam systemy wprowadzają lojalnościowe, czy, czy, czy jakieś takie, wiesz, systemy szkoleń online, jak oni sobie radzą?
Mm, nie, n- nie wiem, chyba tylko zbiórkę po prostu dali i tylko to, szczerze mówiąc, z tego co ja wiem.
Okej, rozumiem, słuchaj. My też dzisiaj będziemy zbierać na zbiórkę, yy, tak się składa. Dzisiaj zbieramy na yy, operację dla Filipka Sucheckiego. Ile ugrasz, słuchaj, tyle zostanie przelane, takie są nasze zasady. Więc na start otrzymujesz pięć dyszek i powiedz mi od razu, czy zaczynamy tak, żeby zebrać dużo pieniędzy od pytania trudnego, czy tak nie chcesz może dla niego zebrać dużo pieniędzy, więc wtedy zaczniemy od łatwego.
Chciałbym, chciałbym naprawdę bardzo dużo, ale nie chciałbym też nic, więc e, zacznijmy od łatwego, nie?
Dobra, proszę bardzo, zaczynamy w takim razie rundę pierwszą od pytania łatwego. Kategoria lore. Z jakiego regionu Runeterry pochodzi Ezreal? I mamy odpowiedź A z Demacji, B z Piltover, C z Zaun, czy D z Bilgewater. Jakby ciekawostka o tym pytaniu jest taka, że przed nagraniem rozmawialiśmy o poziomie trudności pytań i ja mówię, że byku, nie, bardzo proste pytania są, na przykład z jakiego regionu Runeterry pochodzi Ezreal? I jak dowiedziałem się, że nie znasz odpowiedzi na to pytanie, więc no tutaj w wariancie łatwym masz z A B C D, słuchaj.
<laughs> Wiesz, jaki jest problem?
No.
Że ja nie wiem, co to jest Runeterra nawet, ale wiem, co to jest Demacja i wiem, że tam nie jest. To jest jedyne, co wiem.
Strasznie niedobrze, biorąc pod uwagę, że już zgodziłeś się wziąć udział i zaczęliśmy <laughs> nagrywać. Dobra, ale cokolwiek w ogóle ten...
Nic. Bo ja, no ja muszę, ja muszę użyć podpowiedź przecież.
To już lecimy z pierwszym grzybkiem. Dobra, to mogę ci pięćdziesiąt pięćdziesiąt zrobić.
No, ale... <laughs> No, no, no.
Dobra, albo inaczej, to podpowiem ci tak... Yy, bezgrzybkowo może jeszcze, żebyś nie musiał palić, bo to pierwsza runda, łatwe pytanie, to podpowiem ci, że jest z tego samego regionu co Caitlyn.
Fajnie.
<laughs>
<laughs> Znaczy, no mogę, mogę strzelić.
No, no to w razie czego dycha w plecy tylko.
Jakieś emetyłerykę fakę zrobię szybkie. Dobra, to ja bym zaznaczył B, bo jakiegoś tam spela Katie ma podobnego do tej nazwy.
No i tak, to bardzo dobra odpowiedź. Ezreal jest Piltover?
Tak?
Tak, dycha dla ciebie, proszę bardzo. <laughs> Okej, ustrzelone. Yy, ustrzelone, ale słuchaj, mężczyznę poznajemy nie po tym, jak zaczyna, tylko po tym, jak kończy. Więc no, rozumiem, że skoro z łatwym tak łatwo sobie poradziłeś, to teraz no, kolejne pytanie będzie trudne.
No dobra. Teraz czuję się pewnie.
Dobra, bardzo się cieszę. Wariant trudny teraz w takim razie hmm, dla ciebie. Słuchaj, kategoria może w takim razie przedmioty. Powiedz mi coś takiego, z jakich przedmiotów buduje się Guinsoo Rageblade?
No, No ten łuk za tysiąc. Eee, res... Rescue Bow, coś takiego.
Aha.
Pickaxe. No i oczywiście książeczka za czterysta trzydzieści pięć. N, N coś tam tą.
No i to jest bardzo dobra odpowiedź. To jest bardzo dobra odpowiedź. Teraz uwaga, masz punkty stylu, żeby dodatkową dychę wygrać do pytania. Ile y, kosztuje złożenie Guinsoo Rageblade? Y, koszt ten, jak już masz wszystkie itemki.
siedemset dziewięćdziesiąt?
Ile?
siedemset dziewięćdziesiąt.
Nie.
No kurczę.
osiemset siedemdziesiąt pięć, ale blisko. Niezależnie od wszystkiego, <laughs> słuchaj. Dwie dyszki dla ciebie. No i patrz, cyk, po trudnym pytaniu się przejechałeś w ogóle jak sto pięćdziesiąt.
No.
Nie ma o czym mówić, to chyba kolejne trudne lecimy.
Dokładnie, lecimy po trudne teraz.
Bardzo dobrze. Kategoria lore.
No nie, no to jest chyba troll.
Jaka postać ma tytuł Chłopiec, który ujarzmił czas? Po angielsku to brzmi The Boy Who Shattered Time.
Gdzie ten tytuł jest napisany? Jak? W jakiejś fabule?
Jak każda postać ma taki swój podtytuł, nie? Czyli na przykład masz tam Swain i on jest The Hand of Noxus chyba, czy coś takiego. Czy, czy, czy tam jakiś Master Commander, już ci powiem, jak on się nazywa. Wielki Generał Noxusu na przykład jest Swain, nie? Każda postać ma taki swój podpis. I postać, o którą pytam, to jedna ma chłopiec, który ujarzmił czas, albo po angielsku Boy Who Shattered Time. Nie chodzi o Zileana.
Właśnie pierwsze co to mi przyszło, ale to raczej nie chłopiec. Nie wiem, totalnie nie wiem. Co ja mogę jakąś podpowiedź jeszcze sobie wziąć?
Dobra. Masz darmowego grzybka w sumie, bo jakby tej Caitlyn ja bym tam nie zaliczał w pierwszym <laughs> pytaniu. Do spalonego grzybka. Um, no zastanawiam, a masz jakiegoś ziomka, do którego możesz sobie zadzwonić?
No mam ziomka obok w sumie.
No to dawaj go.
Eee, I co, mogę się tak spytać normalnie?
No tak, tylko weź go przed kamerę, ten przedstaw i... I ten. I możemy spalić grzybka.
Nie no, przed tego, przed kamerę to nie, bo, bo chora. Bo to jest moja dziewczyna.
A, no dobra, dobra, to git. To możesz pójść się zapytać jej.
Potrzebuję pomocy.
Tylko... Dobrze, tylko że yy, dziewczyna twoja nie może skorzystać z internetu, tylko musi to wiedzieć potencjalnie.
Aha, okej. Jaka postać ma tytuł Chłopiec, uja... Chłopiec, który ujarzmił czas? <laughs> No, no nie gadaj, no. Eko? Eko?
Yy, a to jest ostateczna odpowiedź?
Tak. Znaczy tak?
Tak, Eko! Tak, Eko, dokładnie.
No, bardzo dobrze.
Bum, wielkie brawa dla dziewczyny w takim razie, pozdrawiamy.
Wiedziałem, że mogę liczyć na nią.
Cyk, no i dwie dyszki wygrane, słuchaj. Dobrze zainwestowany w grzybek, to jest prawdziwa miłość, która, słuchaj, wspólnymi siłami przezwycięża trudności losu.
Kurde, łatwe jednak to było pytanie. Mogłem się lepiej wysilić.
Dobrze idzie, słuchaj, jak na pierwszą rundę, to co? Łatwy czy trudny kolejny wariant?
Trudne.
No to trudne lecimy. Dobra, gidzik, to mi się podoba. Słuchaj, no przeleciliśmy praktycznie każdą kategorię, mieliśmy przedmioty, postacie, mieliśmy lore. Yy, nie mieliśmy jeszcze mechaniki ani e-sportu, więc tutaj ostatnie pytanie w rundzie pierwszej. Wybór pozostawię tobie.
Poleciałbym w esport chyba. No, w esport.
Poleciałbyś w e-sport. Dobra, proszę bardzo. Z jakiego kraju pochodzi ten zawodnik? Odpowiedź A. Holandia, B. Szwecja, C. Dania czy D.
O kurde.
Francja?
Czekaj.
Czy poznajesz, kto to jest w ogóle?
Żeby nie palnąć. No pewnie, że poznaję. No na pewno nie Holandia, na pewno nie Francja. Szwecja. Szwecja, na pewno Szwecja, bo Dreamhack był i, i on tam się pojawił. No ja stawiam na Szwecję.
Szwecja, tak, tak, jak najbardziej. Teraz punkty stylu za ksywkę.
Jak? Rekkles.
Rekkles, bardzo dobrze. A przez ile K piszemy?
<laughs> Słucham?
A przez ile K piszemy jego ksywkę?
No przez dwa.
Przez dwa. Bardzo dobrze, punkty stylu, słuchaj. To ja bym symboliczną piąteczkę dorzucił za takie ciekawostki tutaj szalone.
Super.
I to oznacza, słuchaj, no tak bałeś się tej pierwszej rundy, wszystkie pytania poodpowiadane. I jeszcze, słuchaj, punkty stylu jakieś małe zgarnięte. sto dwadzieścia pięć ziko mamy na koncie. No nie jest źle chyba.
No nie jest. Myślałem, że będzie o wiele gorzej.
Więc tak, grzybkiem wyratowane, tutaj to. My przechodzimy do rundy drugiej i tu już zaczyna robić się pomalutku trudniej. Pytania w zależności od wariantu warte czterdzieści albo sześćdziesiąt złotych. I powiedz mi, w którą bramkę idziemy.
W bramkę lewą, czyli kafelki. To łatwiejsze. Na początek.
Na początek łatwiejsze. Dobra, proszę bardzo. Z racji, że wybrałeś sobie kategorię e-sport, to ja bym cię teraz zapytał z mechaniki. Jaka postać grana na pozycji bot ma statystycznie największe win ratio w dywizjach od diamentu w górę? A. Aphelios, B. Miss Fortune, C. Veigar czy D. Cassiopeia?
To są takie smaczki, którymi nigdy się jakoś nie, nie interesowałem. Co kto ma jakie win ratio, ale no tak czy siak będę strzelać pomiędzy A i B. Tylko pytanie. Bo ja zazwyczaj najwięcej wygrywałem Miss Fortune, ale raczej ludzie preferują Apheliosa, więc no dziabnąłbym tą e, opcję A.
Tylko czy ma win ratio faktycznie największe, nie?
No ale tak bym strzelił, no na pewno bym strzelał pomiędzy A i B, więc dałbym Apheliosa.
Ostatecznie nie chcesz grzybka żadnego?
A, bo grzybka mogę wynegocjować, tak?
No możesz wynegocjować na przykład za dychę czy dwie. Ja podpowiem, że co do zasady zawsze warto próbować grzybkiem najpierw, bo pamiętaj, że jak odpowiesz źle, to tracisz, a nawet jakbyś wydał cztery dychy na grzybki i odpowiesz dobrze potem, to, to wyjdziesz na zero, nie?
A, no w sumie, no dobra, no to ja bym tutaj skorzystał z czegoś takiego, negocjacji.
No dobra, to ja bym ci zrobił pół na pół w takim razie i mogę ci zrobić pół na pół za dyszkę.
No to pewnie.
No to cyk, pobieram dyszkę z twojego konta w takim razie i pozostawiam dwie odpowiedzi, Aphelios czy Veigar.
<laughs> Tylko... Jezu. Większe wątpliwości mi się teraz zrobiły. Nie, no zostanę przy, przy tym Apheliosie.
Zostaniesz przy Apheliosie, tak?
No.
No to szkoda strasznie, że zostaniesz przy tym Apheliosie, bo największe win ratio ma Veigar i to jest win ratio na poziomie pięćdziesiąt cztery przecinek czterdzieści trzy procent, gdzie Aphelios ma win ratio poniżej pięćdziesięciu procent, czterdzieści osiem przecinek sześćdziesiąt jeden i jest na dwudziestym miejscu dopiero na roli yy, A D carry.
Ja pierdykam. Tragedia. To chyba ja zepsułem tą inrację tym Apheliosem.
Gdzie może trochę tak, no. <laughs> Na siedemdziesiąt pięć złotych się, yy, słuchaj, kitramy, ale no jakbyś teraz dwa trudne odpowiedział, to mógłbyś się dobrze odbić jeszcze, nie?
Ja pierdykam. Tak? No dobra, no to go to trudne.
No to spróbujmy trudne, słuchaj, no to pozwolę ci wybrać kategorię, skoro trudne wziąłeś.
To e-sport.
E-sport, dobra, proszę bardzo, będzie e-sport w takim razie. Kiedy wystartował tak zwany sezon zerowy Ultraligi? A. W pierwszej połowie dwa tysiące osiemnastego, B. W drugiej połowie dwa tysiące osiemnastego, C. W pierwszej połowie dwa tysiące dziewiętnastego, czy D. W drugiej połowie dwa tysiące dziewiętnastego. Wy jako Kick graliście dopiero w pierwszym sezonie, nie?
Dobra, moment. Dru- my graliśmy w drugim.
W drugim. Mhm.
Wcześniej był pierwszy i zerowy. To musi być C w pierwszej połowie dwa tysiące dziewiętnastego.
Dobra, to pomyśl nad grzybkiem potencjalnym. Bardzo cię lubię i bardzo chcę, żebyś dobrze odpowiedział na to pytanie.
<laughs> No dobra, no to no jednak myślę nad tym grzybkiem i, i spróbujemy z grzybkiem.
Słuchaj, zadychę, zadychę. Yy, z tobą ostatnio na Polsat Gamesie chyba przeprowadzali wywiad, nie? Ryan z tobą gadał, dobrze pamiętam, czy Awahir?
Awahir.
To zadychę, możesz do niego zadzwonić i go o to zapytać.
Dobra.
On powinien wiedzieć.
Dobra.
Dobra, to cyk, pobieram dychę z twojego konta.
Kiedy wystartował tak zwany sezon zerowy Ultraligi?
O rany, ja bardzo znam odpowiedź i na szczęście nie, nie zawiodę cię tutaj, tak jak ty nie zawiodłeś nas na E U Masters póki. A, a więc a oficjalnie taki pierwszy sezon wystartował w dwa tysiące dziewiętnastym, ale sezon zerowy to była druga połowa dwa tysiące osiemnastego. Ty wtedy miałeś finał P L E, a później miałeś finał Ultraligi w grudniu. To było dosłownie dzień przed Wigilią, więc to był, finał był dwudziestego trzeciego grudnia dwa tysiące osiemnastego, jeśli dobrze dokładnie pamiętam. Także to będzie odpowiedź druga połowa dwa tysiące osiemnastego.
Czy to bierzemy jako oficjalną odpowiedź, Puki?
No tak, no.
No to proste, byku, że tak, oczywiście.
<laughs> Ja pierdykam.
Sześć dych na twoje konto w takim razie. Bardzo dobrze, ładnie ustrzelone. No i to oznacza, że wracamy do gry, bo sto trzydzieści pięć złotych na twoje konto. Bardzo serdecznie ci, Awahir, dziękujemy. Okej, no to sto trzydzieści pięć ziko. I teraz uwaga, jak jeszcze jedno trudne odpowiesz, no to prawie dwie stówki masz na koniec drugiej rundy i to jest szansa nawet, jakbyś później rundę trzecią tak dobrze rozjechał, to jest szansa jeszcze, żeby powalczyć o finał.
A najwięcej ile mają?
Nerwa ma chyba czterysta dwadzieścia pięć czy czterysta trzydzieści pięć, coś takiego, ale żeby wejść do finału trzysta pięćdziesiąt pięć ziko musisz przekroczyć, a w rundzie trzeciej Jak tą zamkniesz przy dwóch stówach, to rundę trzecią, jakbyś oba bardzo trudne pytania odpowiedział dobrze, to byś miał trzysta dziewięćdziesiąt pięć.
Ło, panie. No dobra, to chyba trzeba polecieć tutaj na trudne, nie?
No to lecimy na trudne, słuchaj w takim razie.
No.
Yy, proszę bardzo i twoja kategoria... A może przedmioty? Posiadając Frozen Malleta, po polsku lodowy młot, twoje autoataki wręcz nakładają spowolnienie. Ile procent spowolnienia nakładają ataki, autoataki zasięgowe z tym przedmiotem?
Kurde, to nie jest takie łatwe, bo na A D K się nie bierze Frozen Malleta.
Co ty gadasz? Jak to się nie bierze?
No na kim? No nie.
Zdrowie masz, więc przeżywalność budujesz. Zawsze najlepszy wybór. Gracze potwierdzą w komentarzach. Przecież jak dłużej przeżyjesz, to więcej obrażeń wbijasz, to każdy to wie.
Spróbuję, spróbuję to. Ale dobra, no tutaj będę musiał znowu strzelać.
Dobra, to możemy zrobić tak, że jak weźmiesz grzybka znowu za dychę, to taką małą podpowiedź ci dam, że powiem ci, ile procent spowolnienia nakłada malet, jak walisz wręcz.
No dobra. Może pomoże.
Dobra, to pobieram dychę i Frozen Mallet, jak walisz wręcz, czterdzieści procent slowa nakłada na półtorej sekundy.
dwadzieścia!
Ostatecznie dwadzieścia procent?
No ostatecznie. No myślę, że to będzie to.
No tak, jest, dwadzieścia procent, no cieszę się, no cieszę się, że to mamy, słuchaj.
Tak jest!
Eee, no bo już tak się bałem, a jego znerfili w ogóle w dwa tysiące osiemnastym, bo on trzydzieści procent slowa dawał range'om, ale no to było gdzieś tam za mocne i, bo, i wtedy jakby było sens faktycznie na range'u budować tego maleta yy, i znerfowali to do dwudziestu procent. Ja miałem kumpli kiedyś w pierwszym sezonie, jak graliśmy, to oni mówili, na Aszce Frozen Mallet to masz ultimate slowa, byku, przeciwnicy się nie ruszają prawie. I to była taka kozacka strategia wszechminiona. Yy, no jakoś tam to działało. Tak jak słuchaj działa, no.
Ale czekaj, czekaj, ciekawostka, Rekles budował kiedyś na Aszce właśnie Frozen Malleta. To, tak, to było ciekawe, ale odszedł od tego.
Frozen Malleta? Okej, no to jakby może też dlatego znerfili, nie? Ja nie wiem, <laughs> mo- możliwe, że kiedyś mechanicznie to też inaczej działało, bo Aszka tego slowa Ilona też ma z dwadzieścia do dwudziestu pięciu procent chyba. Yy, jak tam slowuje.
No to z odkryta chyba.
No, to jak ci się to zestakuje, no to, to chłopy całkiem nie mogą się ruszać, nie? Jak ktoś nie ma jakiegoś dasha, to dobrą robotę może robić. Tak jak ty zrobiłeś dobrą robotę, bo sto osiemdziesiąt pięć ziko na koniec rundy drugiej i to oznacza, że w rundzie trzeciej jesteśmy w stanie powalczyć o finał. Do wyboru masz wariant trudny albo bardzo trudny tym razem. Trudny wart osiem dyszek, bardzo trudny wart stówę. Ehm, no i co? Pytanka dwa. No i też to, że pytanie jest dużo warte, oznacza, że dużo można stracić, więc jaka jest twoja decyzja, powiedz?
Ja bym wziął to łatwe pierw, a potem trudne Diablo.
Dobra, czyli wariant trudny zamiast bardzo trudnego, proszę bardzo.
No.
osiem, dy-, osiem dyszek idzie na stół. Do tej pory najlepiej chyba ci szło, jeżeli chodzi o e-sport. Takie mam wrażenie. No to kategoria e-sport. Na którym miejscu i z jakim bilansem zwycięstw do porażek twoja drużyna zakończyła pierwszy sezon Ultraligi? Ty wtedy grałeś w Illuminar, nie?
Zerowy pompa. siedem siedem, siedem siedem.
A które miejsce?
Na pewno nie pierwsze, na pewno nie drugie. Czwarte. Czwarte, bo od dołu musieliśmy lecieć.
Dobra, czyli miejsce czwarte i bilans siedem siedem twoim zdaniem.
Tak.
Ostatecznie?
Ostatecznie.
No i bardzo dobrze, pyk, mamy to, bardzo dobrze, ustrzelone.
Jezu Chryste.
Pamięta się co nieco, co?
No akurat to jest śmieszna kwestia, bo Illuminar regularnie robi siedem siedem.
Tak? Jezu, no nie wiedziałem nawet.
<laughs> Tak.
Kozak, dobra, pyk, no to bar, pierwsze pytanie poszło szybciutko. No to ja tutaj nie, żebym cię podpuszczał, ale teraz tak, masz dwieście sześćdziesiąt pięć. Jak weźmiesz wariant ten łatwiejszy, to maksymalnie trzysta czterdzieści pięć możesz wygrać, no i to, to nie jest szansa na finał. Ale jak weźmiesz pytanie za stówkę i maks dziewięć złotych wydasz na grzybki, chociaż ciężko będzie jakiegoś grzybka za dziewięć złotych dostać w trzeciej rundzie, ale no tak podrzucę, to możesz trzysta sześćdziesiąt pięć mieć i to jest potencjalny finał. I uwaga, wywalasz Jankosa i chyba Wandera z finału, albo Kubona, nie pamiętam kto ma, kto ma ex aequo trzecie. Chyba Wander.
Nie no, trzeba spróbować, trzeba spróbować. Trudny.
To lecimy bardzo trudne, co?
No, trzeba spróbować.
Dobra, cyk, biorę w takim razie. No nie zrobię ci chyba kategorii lore na bardzo trudny. <laughs>
<laughs> No to powiem ci, że od razu z bomby byłoby out.
No chciałbym, żebyś powalczył. Twoja postać ma dwa tysiące pięćset H P. Zostajesz zabity, lecz masz w ekwipunku Guardian Angel. Po wskrzeszeniu twojej postaci otrzymałeś jeszcze siedemset dwadzieścia damage'u. Ile masz życia po wszystkim?
No na pewno mało, na pewno mało będzie tego życia. Kurde, no ile to może be-, ile to może mieć?
Podpowiem, że może być też taka odpowiedź, że no pytanie, czy to przeżyjesz w ogóle, jak dostaniesz tyle damage'u, nie?
Aha. No to nie wiem, to może bym powiedział tak właśnie. No pierwsze co mi się skojarzyło to, że siedemset H P daje, ale... Dobra, ja bym strzelił.
A chcesz strzelać bez grzybków żadnych?
No a damy radę coś tutaj wytargować?
No to za jedenaście złotych najtaniej dam ci grzybka.
Jak, jedenaście?
No za dziewięć ci nie dam, no, bo to byłby taki...
To może za pięć!
Słucham?
<laughs> To może za pięć!
Za co ci mogę dać za pięć? Poczekaj. Um,
No takim tici tyci odpowie-, ten podpowiedź.
ty mikrogrzybka za pięć złotych? Dobra, poczekaj, daj mi się zastanowić.
A potem najwyżej pogadamy o jakimś cztero, czterozłotówkowym.
Dobra, to ja sobie myślę tak. To z jednej strony na jednej szali mam interes twój i twoją szansę dojścia do finału. Z drugiej strony mam to, że jak ty wejdziesz do finału, to wywalisz Jankosa z finału. Jankos to wyświetlenia, nie? Więc <laughs> jakby patrząc swoim interesem, mogę ci dać grzybka, kurde no, zadychę i wtedy no najwyżej się wrąbiesz na piątego do finału, bo będziesz ex aequo z chłopakami i no to ma dla mnie jakiś tam sens, nie?
No, no dobra, no to dobra, to niech będzie za dychę.
To mogę ci za...
No lepiej więcej niż yy, mniej, nie?
Dobra, to zadychę w takim razie. Mm, dam ci grzybkę i teraz tak, co ja mógłbym ci podpowiedzieć? Podpowiem ci, że twoja postać żyje Jeszcze po tym wszystkim. I podpowiem ci, że Guardian Angel odnawia jakiś procent max health'a.
O Jezu.
I to jakby ta zasada istnieje. I trochę mniej maksymalnej many. Było takie gra-, y, ograniczenie związane z tym siedemset H P, ale to już jest nieaktualne. I co ciekawe, on kiedyś dawał Magic Resist, ale teraz już nie daje. To w ogóle w ramach ciekawostki. Sam nie wiedziałem, teraz sobie doczytałem.
Najważniejsze to jest to, że od Max Health'a daje procent, tak? Ten, ten Guardian.
Tak.
Dobra, to, to, to mi daje sporo.
Możesz sobie jakiś tam notatnik czy kalkulator włączyć na luzie, nie? Żeby policzyć.
Tak?
No, to na luzaczku.
Kalk.
Co tam wychodzi?
Jakieś dziwne liczby, ale... Kurde, no.
Kiedy pani mówi, że odpowiedź na zadanie to dziewiętnaście, a tobie wyszła Republika Południowej Ameryki. <laughs> No bo tak, jakbyśmy przyjęli, że trzydzieści procent i potem dostajesz siedemset dwadzieścia, no przy trzydziestu procentach by ci zostawało trzydzieści H P.
Teraz zastanawiam się, czy tylko... Czy walnąć tutaj trzydzieści procent, czy trzydzieści pięć procent. Dobra, to wiem przynajmniej, że to musi być minimum trzydzieści procent. To teraz przynajmniej mi tutaj dziabnęło.
Tak, bo jakby było mniej niż trzydzieści procent, to by ginął, a wiesz, że ziomek nie umiera.
No. Dobra, no chyba zostanę przy tym trzydzieści, trzydzieści. Czyli trzydzieści procent będzie. No, zostanę przy trzydzieści. No mam tylko dwie opcje tak naprawdę, które bym rozważał, a możliwe, że i one dw- obie są złe.
Dobra, to za dwie dychy. Um, mogę ci podpowiedzieć więcej niż ile zdrowia na pewno ci zostanie.
Aha, dobra, no dobra, no. Jeśli mam przegrać, no to chyba lepiej tak, na pewno lepiej.
Dobra, to dwieście trzydzieści pięć w takim razie na koncie, bo zabieram dwie dyszki i więcej na pewno niż trzysta helta ci zostanie.
Więc dobra. Mhm. <laughs> Więcej niż trzysta, tak?
No.
To jakbyś tam dziabnął czterdzieści procent wpisał? No to jeszcze tak pięćdziesiąt? Nie no, dziabnąłbym czterdzieści pięć procent.
Tak uważasz, że nie daje pięćdziesięciu?
A może jednak pięćdziesiąt?
No to jest, i teraz uwaga, to jest bardzo ważne, jak teraz odpowiesz, bo to jest różnica pomiędzy, znaczy to w zależności od teraz jak odpowiesz, to jest różnica pomiędzy ostatnim miejscem w tabeli, czyli sto trzydzieści pięć ziko, jak się pomylisz, a jakimś czwartym, piątym, czyli całkiem nieźle, bo tam na, na czternastu zawodników chyba, czyli trzysta trzydzieści pięć i tuż, tuż obok finału, nie? Chyba że chcemy jeszcze jakiegoś Grzybsona. A B C D może.
O, to jest dobre. A za ile taki?
No już cię trochę tak, za dychę ci już wziąłem grzybka, za dwie dychy.
No to A B C D bym ci dał za kolejną dychę.
Dobra, dobra. Znaczy wiesz, tutaj, tutaj już y, trwa personalna walka taka pomiędzy mną i Woolite'em, żeby być troszkę wyżej od niego.
Troszkę wyżej. A Woolite nie pamiętam ile miał. Woolite miał...
Przedostatni był na pewno. To chyba jeszcze, chyba jeszcze, chyba jeszcze tam się dziabnę przed niego w taki sposób, jeżeli, odpo jeżeli, jeżeli odpowiedziałbym.
Tak? Dobra, to twoje A B C D wyglądają następująco. Czyli czterysta trzydzieści, siedemset osiemdziesiąt, pięćset trzydzieści albo sześćset pięćdziesiąt pięć.
Dobra, zostańmy przy pięćdziesiątce.
Ostatecznie, definitywnie.
No.
Bez sprawdzania pozostałych.
No.
No więc różne decyzje podejmują gracze przy tym ostatnim pytaniu. Różnie się to dla nich kończy. No w tym przypadku kończy się szczęśliwie. Stuwa dla ciebie, tak, pięćset trzydzieści H P zostaje na końcu i pięćdziesiąt procent na Guardian Angelu.
Ja pierdykam.
Bardzo się cieszę, że dałeś sobie sprzedać grzybki, bo no bardzo się bałem, że, że źle to pójdzie. Yy, liczyłem trochę na finał, że po tych pierwszych informacjach jeszcze wejdziesz i wyremisujesz i dołączysz do chłopaków, to by było fajne. Ale tak czy siak, trzysta dwadzieścia pięć złotych, słuchaj, bardzo dobry wynik, w górnej połowie tabeli zdecydowanie. Yy, więc teraz uwaga na podsumowanie. Powiedz mi, czy jesteś zadowolony z wyniku i jedną radę dla wszystkich graczy od Pukiego.
Jestem bardzo zadowolony. Myślałem, że będzie tragicznie, ale jakoś poszło. A rada? Rada dotycząca czego? Takiego ogólnego grania, czy, czy...
Tak ogólnie, jak być lepszym graczem.
Chłopaki, nie denerwujcie się, ta gra ma, ma wam naprawdę przyjemność sprawiać, więc po prostu się nie tiltujcie i próbujcie e, nie tiltować, zmieńcie się jako, jako... Staniecie się lepszym człowiekiem e, w taki sposób na pewno i in-game też na pewno będzie lepiej szło wtedy. Więc to jest moja taka rada.
Pięknie, fantastycznie, bardzo Ci serdecznie dziękuję, no i co, życzę wszystkiego dobrego. Także moi drodzy, dziękujemy Wam za uwagę, tak wygląda tabela. No, wielki finał klaruje się i zbliża wielkimi krokami, bo to już niedługo. Oglądajcie kolejne odcinki i subskrybujcie nasz kanał, żeby oczywiście nie przegapić. Trzymajcie się ciepło, cześć!